I got broads in Atlanta. Just to lean the family.
Masz znalazła.
Team Deathmatch.
Przywitajmy wszystkich serdecznie.
Select a champion.
Siema.
Gdzie ja mam kurwa zajebanego kurwa żółwia swojego? Wypierdolę, że go nie mam.
No, <laughs> musisz go kupić. A raczej. No, to jest zajebisty chłop.
Customize your champion.
Tego cwela biorę i chuj.
On jest zajebisty.
dziesięć procent zużycia procesora, zajebiście. Coś pięknego. No jak szybko kurwa szybko.
Ja pierdolę. Ale mają kurwę. Mają Vivian, to jest jedna z prostszych postaci ogólnie. Ona jest dla takich początkujących graczy w tych Paladinsie. Mają kurwa jebaną różową pedalską kurwę.
Ale są jakieś nowe postacie. Tego Vivana nie było przecież.
Tak. No tak. Kogo?
Ten Vivan.
Vivian była dawno już.
Kurwa, ale zajebiście.
Five,
Chłopie, jak mi głośno chodzi komputer, jakbym miał zapierdolnąć to.
three, two, one.
Czekaj, zaraz mi komputer wybuchnie.
And so it begins.
Będziesz grał kurwa sam.
Prepare for battle.
Czekaj, sobie muszę wszystko przypomnieć.
Paladins to jest taki... Paladins to jest taki kurwa gorszy ten... E, gorszy Overwatch. Ej, gdzie są te kurwy wszystkie? O, są. O kurwa, co ja odjebałem.
Drawn first blood.
Ja pierdolę. Dojebałem kogoś.
Dobra, e, no git jest. O, zajebała mnie szmata.
Enemy triple kill. Enemy quad.
Szmata mnie też zajebała.
Enemy pentakill.
Taka szybka napierdalanka, lubię.
Mhm.
An enemy is unstoppable.
Kurwa. Jebany śmietnik.
Vivan jest silniejszy, kurwa, ode mnie.
Jebana dziwko.
Ile już zginąłem razy? Trzy zgony mam. Ja pierdolę.
Mhm. No. Zerkowałem, ale zdechłem.
Dwa. Ciężko będzie to wygrać.
Ja wiem. Ogólnie to jest przejebaliśmy.
O kurwa! Quadra killa zrobiłem.
Pierdolisz.
Tak. Pentakill! Piękne kurwa. Tak to ja mogę... Six thrill! Kurwa, zaraz będzie.
No ja zrobiłem dubla. Ja zrobiłem dubla.
Ale to jego R K jest przezajebista kurwa. Takie kurwa wyciąga z pluwy i na dupca. Nie da się tego przeżyć kurwa.
No ja wiem o tym. Znaczy da się to przeżyć, można tego uniknąć, łatwo można spierdolić, ale...
Ale oni akurat stali wszyscy przede mną. Z takimi lołami. O, dedła, szmata. O. Double killa zrobiłem.
Spoko.
Żebym dostał w łapę.
O kurwa, przegraliśmy. Bo to było ogólnie na kile. To pierwszy zrobi czterdzieści kilów, ten wygrywa. To jest drużynowo, no nie? Dostałem w kurwę golda. Jestem dalej z tobą w lobby.
Tak, dalej.
Słuchajcie. No. To zacznij. O.
Zacząłem przecież.
No widzę, widzę.
O kurwa. Ale ta szmata ma cycki duże.
Siege. Choose your champion.
Ja pierdolę. No ej, kurwy.
Customize your champion.
Słyszysz, co mówię?
Co?
Tam jest taka cipa jedna. Jak się pojawiasz w lobby, suka ma takie cycki.
X D.
Mówię ci, chłopie, serio. No. Zajebiście, mają pedała. Mają dwóch tanków. Jednego healera, snajpera i damagera. Mamy snajpera, tanka, supporta. No.
The battle is about to begin.
Nie wiem, czy ty wiesz, ale to trzeba kupować. No chyba, że masz auto zakupy.
Auto zakupy mam.
No jebany debil. No to chujowe jest, bo... A nie, dobra, to, to dobrze ci teraz kupiło, bo... Ale masz chyba jeszcze pieniądze na drugie. Bo jak ja kupiłem, to jeszcze mi zostało.
Five,
Może ogólnie to samo, co ja kupić, czyli wejść po prostu do sklepu na i lewej na dole.
three, two, one. Let the battle begin.
Jak coś. No, to jest fajna mapa. To jest jedna z pierwszych map, która wyszła ogólnie, jak się gry zaczynało grać w Paladinsa. Pamiętam te czasy, Paladins był w ogóle inny. Strasznie zmienił. O, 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 kurwa, zajebali mi First Blooda.
First blood.
Ej, pomóżcie mi, kurwa. Oho, to też tak.
The payload.
Mhm. Przegramy to? Oczywiście. Czemu kurwa nie?
Przyjebane, bo ja dawno nie grałem kurwa w tą jebaną grę. No i kurwa, suko jebana, czemu ty mnie bierzesz od tyłu? Od tyłu to nie po bożemu, suko. Nie wiem, czy wiesz o tym.
Enemy killing spree.
Ja pierdol.
No, pierdol konkretny, no nie?
Ten Heckle to jest dojebany.
Który?
Heckle.
Eee...
Ten z rogami, kurwa, Heckle. To ma nick.
A, to, to jest... No to jest ciężka postać. To jest strasznie ciężka postać. W nim trzeba trafiać. On jest naprawdę...
I'll remember this.
Brońcie to może jakoś, kurwa, mają oczywiście tutaj. Gdzie jakaś już takie rzeczy.
O, zabiłem dwóch teraz.
Ej, twoja rola. Wpierdol się na sam środek i stój i tam tankuj.
No!
Jesteś jebanym tankiem w końcu.
Yes!
Point spawning in fifteen seconds. Five, four, three, two, one.
Ja im wejdę od plerów. Dobra. Gdzie ty jesteś?
Plecy im robiłem.
Nie plecy miałeś, kurwa, debilu robić.
Ale na środku się nie da, ja bym od razu zginął. No.
Tak?
Enemy killing spree.
No tak, dobra. To teraz się... O kurwa, a mnie wyjebali. Dobra. Zabiję kogoś jeszcze. I mam R-kę. Mogę się wpierdolić w mida. Yy, w mida. W tego.
The payload.
Mogę się tam wpierdolić.
Uważaj, idzie tu jeden.
Ale gdzie?
Tu, tu. Z tyłu. Od nas robi wam plecy. O kurwa.
Kurwa, co ja odjebałem.
Idioci grają z nami.
No. To ci mogę też stwierdzić. No pojebańcze jakieś kurwa debile jebane pierdolone kurwa szmaty grają. No kurwa. Czy wyjebane ta gra przynajmniej tak nie denerwuje jak... O kurwa, czekaj, bo się muszę napić, bo te chipsy są ostre. O kurwa. Aż mi łzy idą.
Enemy killing spree.
Hmm. A. Ty wiesz, że kurwa nasz ten smoczek stoi i napierdala w drzewo?
O kurwa, plecy mam. O kurwa.
Wyjebane w to. Ten mecz trzeba było skończyć. Bo ja tam stoję za drzewem. Ogólnie nasz ten smoczek, nie wiem czy widziałeś, w faunie strzelał w drzewo. Stał i strzelał w drzewo. No. Wyjebany. Nie wiem, ja się muszę kurwa to rozkręcić kurwa w tej grze. Zaczynaj to.
Czekaj. O kurwa, coś tu jest.
Co?
Dostałem pochwałę od kogoś.
O. Ja też.
Kurwa, dobrze. Ktoś nas docenił w końcu.
<laughs> No.
W tej grze zajebanej.
<laughs> I poszedłbym kurwa na papierosy.
Fernando.
Póki mam jeszcze picie.
Zagramy jeszcze mecze i pójdziesz.
No kurwa. Co?
Zagrasz jeszcze mecze i pójdziesz.
Dobra.
Ale wtedy sobie zmontuję film.
Dobra. Nie, czekaj. I daj mi lidera, bo ty wybrałeś try, tryby pojebane.
No jaki mam tryb usunąć?
Tam trzeba nie wszystkie trzy wziąć, tylko tam...
Co, oblężenie i szturm?
Czekaj. Nie, nie, nie. Weź to... To wyjebać. To wyjebać. Tak dać. O. Daj tylko to pierwsze, po lewej.
Szturm.
Co? No.
Szturm.
No. To jest najlepszy tryb ogólnie w LoLu. E, w LoLu. Ej, dobra, ja mam plan. Ty bierzesz tanka, ja biorę healera i robimy rozpierdol. Co ty na to?
Onslaught.
Będzie healował.
Nie wiem.
Będzie tak healował.
Select your champion.
Mogę smoka wziąć tego.
Będzie No to bier go.
Customize your champion.
Ja se zagram tym pedałem. Nigdy nim nie grałem.
Nigdy w życiu też tym cfelem nie grałem, więc nie wiem. Dobra, jeszcze skrzydłowego brak. O, wszystkich mamy. Oni też wszystkich.
Ten twój, twój, twój smoczek, jeżeli podskoczysz do ziemi, to, za, to trzymaj spację, bo on wtedy chyba lata, coś takiego. Nie wiem, jak on działa dokładnie, też nie grałem na nim nigdy. Ogólnie mamy dwóch smoków, kurwa, w drużynie. Ten, co jest mniejszy, ten fioletowy, on jest, to jest strasznie mocna postać. O, mamy tanka, zajebiście. Ten Barik ogólnie, jak... Jeżeli byś grał kiedyś Team Fortress... O nie, oni mają Eevee, przecież ona to tak będzie wkurwiać. Yy, dobra, to healuje. To healuje, okej.
To jest strzał.
To jest, to jest strzał, okej.
O, to jest Q tak zwane.
Okay. To healuje.
To jest R.
To jest... O kurwa, chopie. Dobra. Ja już ogarnąłem tą postać.
Prepare for battle.
I to jest właśnie zajebiste, że masz na początku meczu, kurwa, takie pole, w którym możesz, kurwa, postrzelać sobie i popatrzeć, jakie ma skille w miarę, nie? To jest fajne dla mnie. I czyli ja teraz muszę...
Five, four, three, two, one.
To, to... I to.
And so it begins.
No wpierdalajcie się tam, ja jestem healerem bez heala. Możesz się wpierdalać tam. No, zajebiście.
A.
Healer zrobił, kurwa, no, double killa. No co wy pierdolicie? Triple? Może jeszcze pentę zapierdola. Czekaj.
Dobra, ja zrobiłem killa. I dobra jest ta postać, zajebista.
No wiem. Właśnie tyle wiem.
O kurwa. Dobra.
Szybko zdechnie. Komuś trzeba heala nie zagrać. A to easy mecz. I chłopy takich meczy mi się kurwa nie chce grać. Nie lubię takich łatwych meczy, kurwa.
Szał, trzy strupy już zrobiłem. Szał zabijania.
Jak ja chłopie pentę mogłem zrobić na początku, że... Ej kurwy, dajcie mi spokój.
Dobra, zabiłem.
Masz kurwa heala. Masz kurwa jeszcze, masz kurwa. Macie kurwa. O! Pentę zrobiłem. W sensie ogólnie, no nie?
O kurwa! Pięć kili zrobiłem teraz!
No ja też właśnie. No i to o to chodzi, że ty... No.
Zajebisty jest ten smoczek.
Ogólnie zrobiłeś. Ale, ale ogólnie zrobiłeś, nie zrobiłeś dwa razy.
Nie, ogólnie pięć kili.
No, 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 ja też tak zrobiłem.
Nie wiem, ja... O kurwa, nasz tank <laughs> zrobił kwadrę. I to jeszcze naraz. Bo jeszcze pentę może zrobić. No ta Eevee strasznie wkurwia, ale to widzę, że to są debile grają.
Ale ja zrobiłem tyle killi i nie mam żadnego zabójstwa.
Masz. Jak zrobiłeś...
Nie mam, nie mam killi swoich.
Jak zrobiłeś pięć killi, no to... Ale to...
Zabójstwo mam zero, eliminację mam szesnaście.
No to iluminacja to się liczy też jako kill, ale... Są dwa rodzaje killów w Paladinsie. Ten, który po prostu zabijesz i ten, który zabijasz całkowicie sam. I to jest... Są dwa różne kille ogólnie. Jak sam zrobisz pętę wszystkimi, no to oczywiście dostaniesz tą kurwa pięć killi. Co robi moja Elka? Chuj z tym. Próbujemy. Dobra. Ez.
Tak, ja wziąłem, co za dużo zajebałem to.
Skurwysynu tłusty. Siema. Masz, opluję ci kurwa z ziemi. Chcesz kurwa dostać wytryskiem w łeb? Masz kurwa. Masz kurwa, masz kurwa. No wydupcaj dziwko. Kurwa ez. No to jest G G chłopie, to jest takie G G, że ja pierdolę.
Kurwa, jaki rozpier...
Ja mam chłopie serię z trzydziestu pięciu. Gdzie to chłopie taką serię masz kurwa? No chłopie. trzydzieści siedem.
Patrz, jaki ja już mam poziom, trzydziesty, w sensie no tej mocy, że nie zdechłem jeszcze.
Znaczy to nie jest moc, to jest seria.
Seria trzydzieści. To znaczy czterdzieści.
No ja mam czterdzieści. No i właśnie prawie zdechłem przed chwilą. O kurwa. Jebana mać.
Pierdolić to kurwa. Nakurwiać tą dziwkę, nakurwiać tą dziwkę, nakurwiać tą dziwkę. No i ty na chuj tu idziesz, na chuj tu idziesz. I co najlepsze, ile mam pieniędzy? Mam trzy tysiące kurwa pieniążku, muszę zdechnąć. No to się zak... A i kurwa i tak nie zdążę. Macie, G G, wygrany. To, to był zbyt łatwy. Jak dla mnie to był zbyt łatwy. Aż kurwa nieciekawy się zrobił. Ja nawet H P nie dadłem przecież. Też chyba.
Ja też nie dadłem ani razu.
No.
Zblokowaną uroczą tą.
No, bo jak grasz na postaci, no nie, to masz te różne też karty i różne też...
trzydzieści trzydzieści jeden tysięcy obrażeń miałem.
A ile ja miałem tak z ciekawości heala? To mnie interesuje bardziej.
Dwie multi żab miałeś jakieś.
Nie, to, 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 to nie to. Damage miałem dwadzieścia cztery tysiące. No w
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.